Czym jest asertywność? Asertywność oznacza szanowanie siebie, szanowanie własnych pragnień, potrzeb, wartości i poszukiwanie właściwych form wyrażania ich w życiu codziennym. Asertywność to umiejętność wyrażania siebie takim, jakim się jest naprawdę. To umiejętność wyrażania własnego zdania, uczuć, postaw w sposób otwarty. To umiejętność zachowania się w grzeczny sposób, nie powodujący cierpienia innych, ani też swojego. Ważnym elementem asertywności jest umiejętność słuchania innych ludzi i szanowania ich opinii, nawet jeśli się z, z tą opinią nie zgadzamy. Asertywność to również umiejętność proponowania rozwiązań, a nie tylko krytykowania innych ludzi. Osoba, która jest asertywna, wierzy, że wierzy w ludzkie prawa i potrzeby są tak samo ważne, jak i jej prawa i jej potrzeby. Nie wywyższa się, nie pokazuje, że jest lepsza od innych, traktuje innych tak, jakby sama chciała, aby ją traktowali. Człowiek nie rodzi się z taką nabytą asertywnością. Ta umiejętność się, tą umiejętność rozwija się sukcesywnie w ciągu życia. Można jej się nauczyć. Asertywność nie oznacza agresywności, takiego wojownika. To nie jest osoba, która przepycha się łokciami, aby iść do przodu w życiu. Nie udowadnia swoich racji za wszelką cenę, tylko spokojnie komunikuje o nich. Asertywność oznacza gotowość i odwagę do, stawia, do stawania w swojej obronie, bycie tym, kim naprawdę się jest, traktowania siebie z szacunkiem we wszystkich relacjach z ludźmi. Asertywność oznacza odmowę udawania tylko po to, aby komuś się e, przypodobać. Taka osoba ma wysokie poczucie własnej wartości i dąży do własnych celów w zgodzie ze swoim sercem. Być asertywnym to być autentycznym, prawdziwym, działać w zgodzie ze swoimi przekonaniami i uczuciami. To umiejętność ściśle powiązana z samooceną, z wysoką samooceną. Asertywność oznacza gotowość do stawania w swojej obronie, otwartego bycia tym, kim jestem, traktowania siebie z szacunkiem we wszystkich relacjach z ludźmi.
Zdrowa asertywność wymaga umiejętności mówienia nie. Ocenia się ją nie na podstawie tego, czemu jesteśmy przeciwni, ale na podstawie tego, za czym się opowiadamy, za czym stoimy. Asertywność wymaga od nas e, prze-, przeciwstawiania się temu, co nie jest zgodne z nami, a co jest, y, to, co jest żałosne, ale także życie zgodnego, zgodne z tym, co jest wartościowe dla nas i wartościowe dla tego świata. Asertywność zaczyna się od myśli, ale nie można na niej skończyć. Wymaga włączenia te, tego wszystkiego w życie. Należy mm, praktykować asertywność każdego dnia, logicznie i konsekwentnie, a to oznacza, że będziemy bronić swojego prawa do istnienia. Osoba asertywna i jej przykłady. Respektuje zarówno prawa własne, jak i prawa innych ludzi. Umiejętnie wyraża swoją opinię i potrzeby. Ma umiejętność do słuchania innych ludzi i odpowiadania, yy, i odpowiedniego reagowania, niezależnie od tego, czy zgadza się z czyjąś opinią, czy się nie zgadza z czyjąś opinią. Z odwagą wyraża swoje własne potrzeby, poglądy i uczucia. W kontakcie z innymi ludźmi jest pewna siebie, ale nie jest arogancka. Przez życie idzie z dużym poczuciem własnej wartości i wiarą w siebie. Umiejętnie przyjmuje krytykę, jak również komplementy. Umiejętnie mówi nie, jeżeli coś jest niezgodne z nią. Ma szacunek do samej siebie i do innych. Potrafi być stanowcza. Umiejętnie wypracowuje kompromisy. Akceptuje swoje błędy i dostrzega sukcesy innych ludzi i często je chwali. Umiejętnie dochodzi swoich praw i umiejętnie egzekwuje swoje prawa. Ma bardzo dużą inteligencję emocjonalną. Osoba asertywna wypowiada się w następujący sposób. Takie jest moje zdanie, tak to odczuwam, tak to widzę w tej sytuacji. Chcę usłyszeć, jak się z tym czujesz. Chcę usłyszeć Twoją opinię. Może uda się nam dogadać, może uda nam się znaleźć rozwiązanie zadowalające obie, obie strony.
Asertywność to umiejętność wyrażania swoich myśli, uczuć i potrzeb w sposób jasny, zdecydowany i jednocześnie szanujący prawa innych ludzi. Osoba asertywna jest w stanie wyrażać swoje zdanie w sposób bezpośredni, ale jednocześnie nie krzywdzi ani nie uraża innych ludzi. Asertywność pozwala na wyrażanie swojego zdania w sposób pozytywny i konstruktywny, a także na skuteczne rozwiązywanie konfliktów i unikanie sytuacji, w których można zostać wykorzystanym lub y, zdominowanym przez innych ludzi. Osoby asertywne są zwykle pewne siebie i mają ogromne poczucie własnej wartości i ogromne poczucie sprawczości. W biznesie asertywność wymagana jest, aby nie tylko mieć dobry pomysł, ale by go rozwiązać, walczyć o jego realizację, pozyskać ludzi, którzy go poprą, również robić wszystko, aby dany cel został zrealizowany i wprowadzony w rzeczywistość. Ze względu na brak tych działań, wiele potencjalne, potencjalnie pożytecznych rozwiązań umiera, zanim się narodzi. Asertywność wiąże się z gotowością do konfrontacji, a nie z unikaniem wyzwań, jakie niesie życie, a także dążenie do mm, takiego tak zwanego mistrzostwa. Kiedy rozszerzymy granice umiejętności radzenia sobie z rzeczywistością, zwiększymy poczucie własnej skuteczności oraz szacunek do samych siebie. Kiedy angażujemy się w nowy obszar wiedzy i tym samym podejmujemy działania, rośniemy w siłę. Kiedy próbujemy coś zrozumieć i natrafiamy na mur, asertywność także nam, yy, asertywność każe nam wytrwać, pomoże nam wytrwać w tym. Kiedy podejmujemy yy, się nauczania nowej umiejętności, przyswajania nowej wiedzy, docieramy, do, docieramy umysłem do nieznanych obszarów, decydując się przejść na wyższy poziom kompetencji, przejawiamy wtedy asertywność. Jeżeli to miało wartość dla Ciebie, daj znać w komentarzu.